Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
zero osiem paź dwa tysiące dwudziestego drugiego, szesnasta czterdzieści trzy Ed. Zwierzęta są częścią rodziny i wielu właścicieli samochodów decyduje się zabierać je wszędzie w swoich samochodach, aby nie były pozostawione same sobie. Wymaga to jednak specjalnej konserwacji, aby utrzymać pojazd w nieskazitelnym stanie. Nie chodzi tylko o czyszczenie samochodu, ale także o ochronę wnętrza przed uszkodzeniem tapicerki i innych elementów. Oto pięć środków ostrożności, które powinieneś podjąć, jeśli zabierasz swojego zwierzaka do samochodu. jeden. Usuń sierść. Po pewnym czasie podróżowania ze zwierzęciem lub po prostu zabierania go ze sobą, samochód zaczyna być pełen psiej i kociej sierści. Nawet jeśli zostawisz swojego pupila w bagażniku, włosy mogą wylecieć na podłogę lub siedzenie, a nawet przykleić się do drzwi. Chociaż nie jest to problem mechaniczny i nie spowoduje uszkodzenia pojazdu, sierść zwierzęcia jest prawdziwym utrapieniem, które psuje wygląd wnętrza i potencjalnie pozostawia niepożądany zapach zwierzęcia. Istnieje kilka sposobów na czyszczenie sierści wewnątrz samochodu. Oto niektóre z najłatwiejszych i najprostszych sposobów. Używanie odkurzacza, wałek do kłaczków, taśma klejąca. dwa. Czyszczenie samochodu. Po usunięciu sierści należy usunąć ślady zwierzęcia na drzwiach samochodu. Psy lubią podnosić łapy, aby uzyskać lepszy widok i przyklejać zimne, mokre nosy do szyby. Często skutkuje to smugami brudu we wnętrzu samochodu oraz odciskami nosa na szybach. trzy. Eliminuje nieprzyjemne zapachy. Jednym z problemów, z jakimi często borykają się właściciele zwierząt w swoich pojazdach, są zapachy wnikające w tapicerkę. Możesz pozbyć się zapachu zwierząt domowych za pomocą specjalnych produktów zabijających zapachy. cztery. Odświeżacz do tkanin. Spryskaj tapicerkę odświeżaczem do tkanin, a jeśli zapach nadal się utrzymuje, możesz użyć sody oczyszczonej. Możesz posypać dywan sodą oczyszczoną i pozostawić ją na około dwadzieścia cztery godziny. Następnie użyj odkurzacza, aby usunąć sodę oczyszczoną z dywanu. Dobrym rozwiązaniem jest również odświeżacz powietrza. Można go użyć do odświeżenia powietrza w samochodzie, a także do wyeliminowania zapachów zwierząt domowych i nadania powietrzu słodkiego zapachu. pięć. Zainwestuj we wnętrze. Zalecamy zainwestowanie w dywan lub pokrowce na siedzenia, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Naprawdę warto, ponieważ można uniknąć drapania swojego zwierzaka, a także uniknąć nieprzyjemnego zapachu, który utrzymuje się tak długo. Możesz być zainteresowany.